Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie we wtorek. Słuchajcie, zostały dwa dni do świąt. Słuchajcie, ja nagrywam dla Was ten odcinek rano, czyli jeszcze przed zakupami, także nie wiem jeszcze, co kupiłam, ile wydałam <laughs> i jakie są wielkie kolejki w sklepach, więc na razie jestem pełna optymizmu. Słuchajcie, zaczynamy poziom pięćdziesiąty trzeci. No i weźmy sobie może tą e, czapkę, albo poczekajcie, jeszcze to chciałam, punktów za każdą serię to już czytałam. Mm, znaczy coś wyjątkowego. Uuu. <laughs> Dobra, ale to później potem więcej punktów za szybkość. No nie, nie, dobra. Mm, to słuchajcie, to kupimy to, okej. I coś jeszcze możemy kupić? Już nic. No trudno, także gramy. Okej. Hmm, idzie święty Mikołaj. O, wow, święty Mikołaj. Witaj, Evelyn. <laughs> Evelyn, Evelyn. Wreszcie znowu się spotykamy. Nie wiem, co powiedzieć. Nie mów, że się nas spodziewałeś. Tak, wiedziałem, że Paige weźmie udział w szkolnym musicalu. Uznałem, że pora ci powiedzieć, żebyś y, przestała się obawiać Eveline. Przestała się obwiniać, przepraszam. Y, przestała się obwiniać. pięćdziesiąt lat temu y, odebrałam Snackford Boże Narodzenie. Aha. Y, a niedawno się dowiedziałam, że napisali o tym musicalu. Y, o tym, co się stało z mojej winy. Co gorsza, wystąpił, y, wystąpi w nim moja wnuczka. Nie mam być z czego dumna. Ależ masz. Nie sądzę, nie. Mhm. Czyli coś tutaj widzicie. Um, coś się stało podczas... <laughs> O Jezu, wyglądasz świetnie jak prawdziwy. Zostań tutaj, a ja pójdę po... O Boże, ona myślała, że to Patrick, dlatego go pocałowała. Paige, y... co właśnie się stało? Okej. <laughs> Pocałowała świętego Mikołaja. O matko. Premia do napiwku. Okej. Grajmy. Nieźle, nieźle się dzieje. Nowy produkt, nowy stolik. Ojejku, ile nowych produktów. O kurczę. No dobra. Co to co? Daj. Jak sobie wszystko, czego potrzebuję. Ojejku, no dobra. Yy, no niestety musisz poczekać teraz, bo mam <laughs> pierwszego klienta. Okej, do kasy. Tak, proszę, dzwonek dla ciebie. Okej, czyli on tam jakieś coś potrzebuje robić. No dobra. Niech sobie robi, <laughs> okej. Aż tyle razy, o matko, no dobra. Dwa puddingi, proszę. Do kasy. Takich łatwych, szybkich klientów lubię. <laughs> Że wiecie, ciach, ciach i y, daję im i odchodzą, a nie tam, wiecie, wydziwiać trzeba. Tutaj, a tutaj będzie, słuchajcie, myszka, myszka, gdzie jest? A tutaj, patrzcie, mam, mam ją, okej. To, to i to, okej, czyli widzicie, znowu jest takie danie, nie ze wszystkim, bo to jest i fasolka, jakieś ziemniaczki, sos, także rozumiem, okej, to, to i to, i bombeczka, okej. Okay. A co tam Frankus chce? Czubek z choinki, okej. Okay. Tutaj czubek i laska z tym, okej.
Okej, szybciutko, szybciutko. No już trzy razy, także nie jest źle. <laughs> Go obsłużyliśmy. Tak szybko, bo mu zaraz zniknie. <laughs> Kurczę, kolejny ten. Dobra, to, to, to. Aha, pan chce ze wszystkim i jeszcze czubek. Okej, już niosę. Kurczę, ten znowu chce. <laughs> Znowu chce dzwoneczek. Kurczę, ale powiem wam, że mieszkam naprawdę w centrum miasta i teraz słychać, jak naprawdę ludzie bardzo, bardzo często trąbią na, sie- na siebie. Niezbyt jest to, wiecie, takie miłe, no są święta, każdy, wiecie, chce wszędzie zdążyć, um, nikt nie ma czasu, także no, takie, wiecie, no powinno się być troszkę chyba bardziej wyrozumiałym, tak mi się wydaje. Um, wiecie, no każdy się wszędzie śpieszy i w ogóle, no takie troszkę to jest słabe, że tak, wiecie, <laughs> trąbią na siebie, denerwują się i w ogóle. Teraz tym bardziej trzeba być wyrozumiałym i, i wiedzieć, że no, no każdy gdzieś tam się śpieszy. <laughs> Tak to jest właśnie przed świętami. Niestety. Okej, jeszcze czubek. Kurczę, jak on cały czas przychodzi, coś chce. Ja ledwo zdążę obsłużyć klientów, a on już jest z powrotem. Tutaj będzie to, to i to. No co? Aha, muszę dołożyć mięso, patrzcie. Aha, upiec w ogóle. Wow, no nieźle. No a drugie? Okej. To ziemniaczki, proszę. Okej. Tutaj wezmę czubek i to. Kurczę, kurczę. <laughs> Już, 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 bo troszkę się zamotałam. Okej, to dla ciebie. Tutaj jeszcze dla ciebie to. Już, już, momencik, już, już. Okej, do kasy. I tutaj jeszcze pieczeń. Dla ciebie. Okej, nie jest źle, dobra, dobra. Yy, I teraz upiec trzeba. Okej, no dobra. Do kasy. Tak, weźmy to. I to też, tak, upieczone. To wrzućmy jeszcze. Okej, ty chcesz kawkę. Okej, i to gotowe. I to, proszę. Poczekaj, Frankus, teraz, <laughs> bo ja nie mam czasu. Do kasy tutaj dzwonek i pudding, okej. Kurczę, ile gości, no kurczę. Tutaj będą dwie laski, proszę. Dobra, dam ci tą bombkę. Tutaj będzie czubek i to, proszę. Okej. I będzie dzwonek, kurczę, strasznie długo mu to daje. I to dla was, okej, i do kasy. Szybciutko, szybciutko. Ojejku, szkoda, że nie mamy przyspieszenia. No miało być, że w czapcach pracuje szybciej, ale to Mary. Yy, a my chyba nie. Dobra, do kasy. Pudding i kawka, proszę. Okej. Tutaj czubek, proszę bardzo. Tu można sprzątnąć. Okej, i do kasy. Tutaj będzie to, to i fasolka sama, okej. Dla nich. O, jest, zdobyto pierwszą gwiazdkę, super. Okej, i tutaj będzie teraz dzwoneczek i kawka dla pana. Okej, musimy sobie dolać troszkę kawki. Okej, tutaj będzie to i to, dwa razy wezmę. Dla ciebie do kasy i dam Frankusowi. Czy ona przerwie to, co robi? A nie, nie przerwała, to dobrze. <laughs> Okej, tutaj będzie pudding i mięso z fasolką. Okej.
I do kasy. Dobrze, nieźle, nieźle. Wrzućmy może pieczeń trochę. No, dopóki, wiecie, jeszcze mamy czas. <laughs> Później wszyscy będą chcieli. Ok, tutaj pieczeń ze wszystkim i kawka, proszę bardzo. Ok, do kasy. Tutaj będzie bombka mm, i czubek. I to weźmy od razu. Ok, to można sprzątnąć. Ok, dla ciebie i, i tutaj dla Frankusa bombka i pieczeń ze wszystkim. O, jest w końcu. Już Frankus da nam spokój. <laughs> Okej. A co oni stoją? Przecież mogą usiąść sobie. Nie wiem, czy coś się zbagowało. I pieczeń z samą fasolką, okej. Kurczę, no nie wiem, co się dzieje. Ej, a czemu tak się stało? Przecież to było miejsce chyba. Aha, nie było dla czterech osób. Aha, rozumiem, no, no ale to... No oni jeszcze jedli, więc ja no nie mogłam ich wygonić, nie? Hmm, no dziwne to było, no ale dobra, chyba nie zdobędziemy przez to gwiazdki. No proszę, dla ciebie. <clears throat> Kurczę, szkoda, chociaż może, no może, mamy jeszcze dwóch klientów, <laughs> także... O nie, pieczeń. Tutaj pójdziemy... O kurczę, zjara nam się pieczeń. A jejku, niedobrze. Nie, nie musiałam... <gasps> O nie, stop. <laughs> Kurczę, zjarała się pieczeń. No nic. Ojejku, i dwa razy chodzić muszę, no. Ojejku, dobra, weźmy to i to dla pani. Okej. I tutaj już daję pieczeń z ziemniaczkami. Okej. O kurczę, ale kręcenia, no. <laughs> I potraciły serduszka przez to. Jeszcze tylko pieczeń. O, nowa gwiazdka, super. I do kasy. I co, nie zdobędziemy? No, zabrakło naprawdę mało. Kurczę, szkoda, że potraciły te serduszka przez to chodzenie. No trudno, trudno. <clears throat> Okej, chyba podliczę nam kasę. <laughs> Patrzcie, jak wyglądam? Dzisiaj rano bardziej przypominałeś świętego Mikołaja. Dokąd tak uciekałeś? <clears throat> Nigdzie nie uciekałem. Hmm, naprawdę. <clears throat> Kurczę, ale numer, no, ale się pomyliła. <gasps> Patrzcie, Paige zobaczyła, jak <laughs> całuje ze świętym Mikołajem się jej mama. O Jezu, ups, ostrożnie. O! Święty Mikołaju! <laughs> Ale numer, no. Kurczę, jakie pomyłki, naprawdę. <laughs> Okej, lecimy z pięćdziesiątym czwartym i zakupmy sobie może to. Mi się przyda na pewno. Okej, i lecimy. <laughs> Ojejku, no. Gdzieś też myślałaś, jej, wybaczcie, myślałam, że to mój mąż. Święty Mikołaj? No tak, oczywiście, a kto inny? Dlaczego y, masz na sobie ten kostium, Patryku?
Zanim opuściliśmy Snackford, Paige była bardzo zdenerwowana z powodu wypadku w przedszkolu. Chciałam ją podnieść na duchu jako święty Mikołaj. Właściwie ludzie cały czas przebierają się za świętego Mikołaja, ale skoro już tutaj jesteście, nie byłoby prościej, gdyby on z nią porozmawiał? On? A ym, ja po prostu wiem, co jej chcę powiedzieć. <laughs> Okej. Okej, czyli Patryk trochę, wiecie... Okej, teraz lody waniliowe i gwiazdka nowa, super. Okej. I nowe produkty, tutaj jakieś prezenty, słuchajcie. Okej. Co tutaj, co? Nigdy nie posiadaj dwóch tych samych produktów. Ojejku, to będzie ciężkie. Gwiazdka i to. Chyba że będzie, będzie będę, ojejku, nie mogę się wysłowić, <laughs> że będę dawać, wiecie, tak pojedynczo. Wezmę, będzie chciała dwa razy to, no to ja dam najpierw to, później mm, od nowa wezmę. Nie wiem, tak się postaram, ale zobaczymy. Dzwoneczek i lody. Okej. Dobrze, nawet szybko. Hmm. <laughs> Okej. I dwa razy. O nie, o nie, o nie, o nie. No i jak zwykle ja to jestem spryciara. Się rozpędziłam. No dobra, nic, nieważne. Gdzie jest mysz? Gdzie jest mysz? O, tutaj. Kurczę, no ja to zawsze z tym wyzwaniem. No aż nie wytrzymam. <laughs> Okej. Dwa razy lody. No dobra, nie ma, nie ma. Ojejku, aż trzy razy klikałam. No dobra. Trudno, no trudno. Z tymi wyzwaniami widzicie, niektóre są czasami takie ciężkie, no. <laughs> No, co chcecie, co chcecie, bo tu już kolejka, bombeczka, proszę. Okej, akurat fajnie, że chciał lody. <laughs> Okej, tutaj będzie pieczeń ze wszystkim i dzwoneczek. Okej. Dwa razy lody, proszę. Okej, szybko nawet, ekstra. <laughs> Super. Okej, ale oni strasznie długo jedzą przy tych fotelach. Okej, tutaj można sprzątnąć. Pudding i gwiazdka do kasy. Okej. Dobra, i teraz pani. Seria plus dziesięć. Mhm. Chciałabym chociaż ze trzy gwiazdki zebrać, skoro już to wyzwanie nam się nie udało. <laughs> No nic. Dobra, tutaj będzie tak kawka i e, skarpeta. Okej. Aha, tutaj stoi ten gramofon, okej. Do kasy. Nikt nie chce prezentu? Hmm, dziwne. E, okej, dwa razy lody i, i, i skarpeta. Dobrze. Dobra, teraz dziewczynki, co by chciały? Gwiazda i bombeczka. Do kasy. Bombeczka i pudding, proszę. Okej.
<laughs> Okej, szkoda, dobrze, że nie tracą e, tych serduszek, bo to, kurczę, te dzieci są strasznie niecierpliwe. To i to. Pudding i lody, proszę, do kasy. Dobrze, tu można sprzątnąć. Od razu wezmę kasę tutaj od dziewczynki. Dobrze. No, słucham, słucham. Ale pierwszy raz zdarzyła mi się sytuacja, że tak wiecie, weszli klienci um, i nie było dla nich miejsca i dlatego wyszli, zrezygnowali. To było dziwne. No ale dobra, tutaj wezmę dzwonek i prezenciki. Ok, czyli taki zestaw trzech prezencików, ok. Tutaj będą lody i kawka. Ok, i do kasy, super. No słucham, co zamawiacie? Ok, danie ze wszystkim i chyba skarpeta, tak, bo <laughs> nie zauważyłam. Ok, dwa razy kliknęłam, ale chyba się usunie. Super, do kasy. Dobra, wrzućmy sobie pieczeń. Może uda pudding dwa razy, do kasy. Ok, i weźmy, jak już jest gotowe. To też. Kawkę sobie dolejmy. No i super, jesteśmy przygotowani. To można sprzątnąć. Szybko, szybko, Mary, bo goście czekają. <laughs> Dwa razy kawka, pudding i chodźmy po ten soczek. Ok. Okej, strasznie wysoko ten sok, już się powtarzam, ale <laughs> no tak to jest. No okej, pełne. Cały czas mówię okej, wybaczcie. Postaram się nie mówić. <laughs> O, dwa razy lody, proszę. Tutaj będzie loading, loading. <laughs> Lody i pudding chciałam powiedzieć. O matko, ale nowo, nowo słownictwo mi się włącza. <laughs> Tutaj będzie to i to, proszę bardzo. Dobra. <laughs> Dobrze nam idzie do kasy. E, tutaj będzie to i prezenty. Ok. I do kasy. Super. Teraz jeszcze pani tutaj musi zamówić. O, dwie gwiazdki już, także spoko. Mhm, to można sprzątnąć. Tu będzie tak to i to. Okej, do kasy. Tu można sprzątnąć. Super. Tak, tutaj weź znowu pieniążki, pieniążki od pani. <laughs> Tutaj będą tak trzy, aha, ale trzy takie same. U, no dobra, nie wiedziałam, że taka może być kombinacja. Dobra. Czyli widzicie, jednak prezenty mogą być różnie kombinowane. Okej, rozumiem. <laughs> Różne mieć kombinacje. Dobra. No, co zamawiacie? Słucham, słucham. Kawka i danie tylko z fasolką. Okej. Tutaj będzie dwa razy skarpeta dla ciebie. Musimy dorzucić sobie kawkę i mięso. Mhm, do kasy, tak, dorzuć kawkę. Cukrowa laska deluxe. Uuu, <laughs> nieźle. Okej, prezenty trzy takie i trzy takie same. Okej, dla ciebie, do kasy. I wrzućmy sobie... Aha, nie wrzućmy, bo już tam chcą kolejne <laughs> zamówienie. Także zanieśmy.
I chodź tu wrzuć to mięso. Okej, może uda nam się je, wiecie, upiec. <laughs> Okej, jedno i drugie. Okej, to można sprzątnąć. Pudding i trzy prezenty do kasy. Okej. Tak, udało się. <laughs> Koniec. Okej, czyli już nie będzie, ale mamy trzecią gwiazdkę, także super. Lody i sok. Proszę, już idę. Już, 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 momencik, ale muszę iść na samą, samą górę. <laughs> Tak, i tutaj będzie pudding i skarpeta. Dobra, i do kasy. Tu można sprzątnąć. No szybko, szybko, bo im poznikają serduszka, kurczę. <laughs> Okej, ale udało się przynajmniej, wiecie, dużo, dużo, y, ponad trzy gwiazdki zebrać, także spoko. Mała rekompensata za to, że <laughs> tego wyzwania nie zrobiliśmy. No ale trudno. O, idzie Paige. Um, Mary, mogę ci coś powiedzieć? Oczywiście, kochana, wszystko. Widziałam, jak mama całuje się ze świętym Mikołajem. Ojej, biedne dziecko. <laughs> O Jezu, to straszne dla małego dziecka zobaczyć takie coś. Ojejku, no nic, dobra. <laughs> Słuchajcie, lecimy z pięćdziesiątym piątym. Um, no dobra, to weźmy to. Niech będzie. Dobra. O, patrzcie, wszyscy to są... Okej, wszyscy gotowi? Och, Paige, możesz już przyjść. O, <laughs> święty Mikołaj. Ale nie można tak oszukiwać. Ho, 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 wesołych świąt, Paige. Tak długo czekałam, aż cię zobaczę. A ja wiem dlaczego. I mam dla ciebie prezent. Naprawdę? Słyszałem, że potrzebujesz więcej mojego magicznego pyłu. Mm. Co? Nie ma prezentu? E, hmm, chyba o nim zapomniałem. Mamusiu, mamusiu. Co się stało, kochanie? Mamusiu, nie ma mojej świątecznej gwiazdki. Co? Gdzie ją podziałaś? Chyba nie wiem. Nie mam mojej świątecznej gwiazdki. Ojejku, zgubiła tą, co miała na główce, tak wiecie. Hmm, no nic, może się znajdzie. Okej. Cudowna y, cukrowa laska deluxe. Okej, teraz mamy jakąś laskę deluxe. <laughs> Nowy stolik, nowy produkt. O, u góry są. Znajdź magiczny pył. Hmm, okej, ciekawe jak to będzie wyglądało. Okej, pierwszy klient to i to. Kurczę, no i co z tym pyłem? <laughs> Nie wiem, czy ja go będę zauważać, czy nie. Czy to będzie, wiecie, znowu jakieś ukryte. Aha, on ma szukać, no dobra. Muszę na niego klikać po prostu. To i lody, proszę. O, państwo poszli na górę. <laughs> Okej, do kasy.
Tutaj będzie lody i soczek. Już idę. Okej. Kurczę, tutaj Państwo tak wysoko usiedli, będę musiała do nich lecieć. <laughs> Okej, to będzie tak, kawka i danie tylko z fasolką. Do kasy chodźmy i zanieśmy to na górę. Okej. Poczekajcie chwilkę. Okej, już jestem. <laughs> Już, już, bo miałam telefon, także już, już, już. Okej, tutaj chodźmy do Patryka. Aha, nie, on sam szuka. Dobra, to i, i, i laska. Myszkę słyszę, a jest, mam cię. Okej. Ojejku, ale tracą, kurczę, to i to i to dla ciebie. Okej, tutaj będzie to, to, to dla ciebie i trzy takie prezenty, proszę, do kasy. Okej. I w ogóle zobaczcie, tutaj um, właśnie widać tą tak jakby z pociągu, tą maszynistkę, tutaj tą um, jakby wiecie, z tego, um, co ona tam śpiewa, ci kolędnicy, o tak, nie mogłam znaleźć słowa. Mm, dobra, soczek, trzy prezenty takie same znowu, tutaj będzie bombka i dzwoneczek, proszę, i do kasy, okej. Super. Tutaj będzie dwa razy lody pudding dla Was, proszę bardzo. Okej. No słucham. Rzućmy pieczeń sobie chociaż jedną. Okej. Gwiazdka i trzy prezenty takie same, proszę bardzo. Tutaj będzie mm, dzwonek i trzy takie prezenty. Okej. Do kasy. Tutaj będzie pudding i danie ze wszystkim, proszę, do kasy. Tu można sprzątnąć. Wrzućmy sobie mięsa za dwa. O, super, wynik, yy, wynik, <laughs> znaczy znalezione te wszystkie magiczne pyły. Ok, tutaj będą tak, trzy prezenty takie same, danie ze wszystkim dla pana do kasy. Yy, tutaj te dwie bombeczki dla ciebie i do kasy, a tutaj będą trzy prezenty i danie ze wszystkim dla pani, proszę bardzo. Ok. Aha, tu trzy prezenty jeszcze się nie zrobiły? Ok, proszę. Ok. Dopiero pierwsza gwiazdka, kurczę, nie? Dobrze. <laughs> Do kasy. To i lody, proszę. Ok. Do kasy. Ok. <laughs> No i co tam? Aha, dwie kawki. Ojejku, aż trzy, nie, dwie wystarczą. Yy, I tak będzie to, to, ojejku, a nie, jeden z fasolką, a drugi bez, dobra. Ok, tutaj lody pudding dla ciebie do kasy. Ok. Chyba się udało. Wrzućmy może za dwie pieczenie. Oj, kawę. To jest gotowe, to też jest gotowe. Dwie kawy, proszę. Dwa lody, proszę. Ok, do kasy. Dorzućmy jeszcze kawę. Ok. No i może jeszcze ze dwa mięsa. A co tam, dopóki mamy czas. <laughs> Ok, i drugie, super. To można sprzątnąć do kasy. Lody i soczek. Ojejku, do kasy nie zdążyłam wziąć pieniążków od niej, ale dobra. Już, już biorę. Ok, to będzie to i to dla Was i do kasy.
Okej, i chyba wszyscy ogarnięci, co stoją przy kasie. <laughs> Okej, super, to można sprzątnąć. Weźmy kasę. No słucham, słucham, co chcecie. No jeszcze takie dziesięć minut mamy tak jakby, także spoko. Może jeszcze przyjdą goście, bo już mamy prawie trzecią gwiazdkę. Y, trzy i tutaj laseczka, proszę. Okej, dla ciebie do kasy. Kurczę, czemu takim spada od razu? Mm, jeszcze nie zdążę nic zrobić, a już im spadają serduszka. Niedobrze. <laughs> Dobra, soczek. Okej, tak, tu do kasy szybciutko. Dwa razy skarpetka, proszę bardzo. Okej. No szybciutko. Aha, mamy tutaj o to chyba, no właśnie. To, raz, dwa, trzy. Okej, dla pana, do kasy. O, jak szybko chodzi. <laughs> Okej. Tak, do kasy. Super. Dobra, teraz tutaj co chcecie? Mm, danie z ziemniaczkami i pudding, proszę. No, włączmy jeszcze raz. A co tam? Niech schodzi szybko. <laughs> O, koniec, słuchajcie. To będzie raz, dwa, trzy ze wszystkim. To dla pani, proszę, to można sprzątnąć. Tak. Trzy gwiazdki zdobyto, super. I do kasy. Jeszcze tylko pani niech coś zamówi. Ok, gwiazdka i te danie ze wszystkim. Ok, i do kasy. Super. Ok. To można sprzątnąć. I ostatnia klientka płaci i koniec. Super, udało się i wyzwanie, i trzy gwiazdki, i myszka, także ekstra. Super, udało się. O, patrzcie. Jest dobrze, znalazłam więcej mojego magicznego pyłu. No, chyba podaruję trochę Paige. <laughs> O, patrzcie. A, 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 a psik. O no, ale... <laughs> Ojejku, ale się zdradził, słuchajcie, no nie. I co teraz Paige zrobi? <laughs> Chyba uwierzę w takiego, wiecie, prawdziwego świętego Mikołaja. Okej, kochani, ja już kończę ten pięćdziesiąty szósty poziom. Zaczniemy sobie następ-, w następnym odcinku. Mm, no i tak, kochani, yy, później sobie zagramy jeszcze tak w środę tu i już w, yy, czwartek w Wigilię zagramy sobie te dwa poziomy i trzeci, ostatni. Zobaczymy, to pewnie będzie najdłuższy odcinek, bo to pewnie najwięcej będzie się działo. Ym, a tymczasem ja kończę. Trzymajcie za mnie kciuki, bo idę do sklepu. <laughs> Także trzymajcie kciuki, żeby nie było wielkich kolejek. Okej, gorące buziaczki dla Was. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani.